Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chcąc coś opowiedzieć o moim powołaniu, należałoby zacząć od tego miejsca. Tu. To jest mój dom. Jakby to powiedział Jan Paweł II, tu wszystko się zaczęło. W tym domu, wstając rano do szkoły, widziałem tatę, który klęczał przy łóżku i modlił się, tak rozpoczynając swój dzień, zanim udał się do pracy. To zawsze było budujące widzieć właśnie, jak się modli. Później, kiedy już trochę dorosłem, no, przytrafiło mi się, że wstąpiłem do służby liturgicznej ołtarza. Stosunkowo późno, bo gdzieś w gimnazjum, ale dla Pana Boga zawsze powinien znaleźć się odpowiedni czas. Nawet może być to wyjątkowo późno. W każdym razie w momencie, kiedy uczęszczałem właśnie na msze święte jako lektor, bo no, ministrantem nie dane mi było być, to zawsze jeździłem na te msze święte, które przypadały mi właśnie w obowiązku do obsłużenia. To jeździłem na nie z mamą i miałem okazję widzieć, jak ona się modli. Miałem też okazję mieć świadectwo i widzieć świadectwo moich dziadków. Dziadków, którzy również należeli do wierzących osób. Często kiedy ich odwiedzałem, to właśnie wieczorami wszyscy, cały dom zbierał się na modlitwie. To również jest piękne doświadczenie. No i tak wzrasta powołanie. Powołanie wzrasta w codzienności. Kiedy Pan Bóg powołuje, to nie powołuje jakiegoś eleganckiego człowieka. Może takiego też, ale On powołuje normalnych ludzi. Ja sam, jak widzicie, specjalnie pokazuję to też swoim strojem, nie? Że nie mam na sobie garnituru, nie mam na sobie jakichś eleganckich ubrań, nie noszę jeszcze sutanny, bo jestem dopiero na drugim roku, ale No Pan Bóg powołuje takich normalnych ludzi. W czapce z daszkiem, w bluzie i posyła. Posyła do ludzi. Jeżeli posyła też ciebie, słyszysz taki głos w swoim sercu, to zaryzykuj. Dlaczego? Bo dostaniesz w zamian coś, co nie zapewni ci nikt inny oprócz niego, tam na górze. Zapewni ci pokój, tu w sercu, tu. Jeżeli chcesz zaryzykować, to ja, Kamil, kleryk obecny, mówię ci warto. Mam nadzieję, że zobaczymy się w seminarium w tym roku, może w przyszłym. A jeżeli nie, no to odkrywaj swoją drogę, bo Pan Bóg powołuje każdego. Kapłaństwo to jest tylko jedna z możliwych dróg realizowania pięknej miłości.